Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jeśli wszyscy tak naprawdę byśmy się odżywiali zdrowo i nie tylko odżywiali, ale także unikali paskudztw, które są na przykład i w kosmetykach, i w jakichś medykamentach, to wszyscy żylibyśmy długo i szczęśliwie, nawet ani razu nie odwiedzając przychodni zdrowia. To jest udokumentowane. Grunt to sprawdzić, co się znajduje w naszym żołądku. Ja wam powiem taki bardzo prosty przykład. Nie mogę tutaj w tym filmie oczywiście, to znaczy mógłbym, ale nie chcę też jakichś tam reklam robić produktom czy też firmom, więc przykład pierwszy z brzegu. Ktoś ma słaby wzrok, no ma problemy ze wzrokiem, więc wymyślili, żeby na przykład robić operacje laserowe, na przykład laserowa korekcja wzroku. Nie jest to do końca bezpieczne. Poza tym wszystko, co jest wymyślone, jest po to, żeby każdy mógł jakoś zarabiać. No są te przychodnie, które zarabiają, są gabinety, kliniki okulistyczne, które zarabiają i z punktu widzenia przedsiębiorcy to jest coś zupełnie normalnego. Natomiast są na polskim rynku, na polskim rynku na przykład takie produkty, że na przykład sobie tam wklepujecie wokół oczu, nie chcę mówić, co to jest dokładnie, i są poprawy. Jeśli chodzi na przykład o witaminkę D, też są, nie wszystkie witaminy D oczywiście są tak samo dobre. Ja nie mówię tutaj o tych, które możemy kupić w drogerii, czy też pierwszej lepszej aptece, ale takie tworzone naturalnie. Jeśli będziemy to przyjmować regularnie, regularnie będziemy przyjmować witaminę D, witaminę C oraz jest A D E K, taki kompleks witamin, najlepiej w kroplach, czyli taki roztwór i sobie bierzecie kromkę suchego chleba, kilka kropelek rano i wieczorem. Są też naturalne medykamenty na wzrok i wszystko to, o czym mówię, sam osobiście przebadałem. To nie tak, że ja sobie opowiadam. Jest zsiadłe mleko, które doskonale przeczyszcza jelita. Ja nie jestem ekspertem, ja nie jestem lekarzem, nie jestem. Nie jestem medykiem, nie mam żadnych szkół, nie jestem żadnym zielarzem. Jestem zwykłym człowiekiem, który próbuje szukać czegoś innego. Jak ktoś chce, to może sobie kupić, ale tamte produkty też są drogie, ale te według mnie są skuteczniejsze. Dlaczego? Na przykład żyjemy w takich czasach, że nawet jeśli ktoś robi coś dobrego, stworzył, wymyślił doskonały lek, to nie może go sprzedać, na przykład coś na oczy, nie może sprzedać jako leku na oczy, tylko na przykład lek przeciwzmarszczkowy. No bo żyjemy w takich czasach i gdyby wszyscy się stosowali do tej naturalnej metody, to wszystkie apteki by upadły, wszystkie kliniki by upadły i nie mieliby co robić. I nie mieliby jak zarabiać kasy. A wszystko jest do zrobienia. Podstawą jest zdrowa dieta, to co jemy. Gdybyśmy wszyscy odżywiali się zdrowo, gdybyśmy unikali tych wszystkich, wystarczy przecież poczytać skład produktów, tych wszystkich świństw, to bylibyśmy zdrowi, nie chorowalibyśmy. Przez trzy tygodnie jest taka terapia z siadłym mlekiem, tylko takie mleko od gospodarza, nie jakieś kupione, bo ktoś mówi, ale kupię sobie tam maślankę w supermarkecie i będzie to samo. Absolutnie nie, bo to nie jest mleko, to jest coś przetworzonego, a tylko prawdziwe mleko prosto od krówki. I ja jak byłem mały, bez pewnością też ktoś też tak robił, to mój dziadek miał krowy. Miał krówki, więc ja osobiście doiłem to mleczko, doiłem krówkę, oczywiście miałem mleczko, a później takie jeszcze cieplutkie. Ja wiem, że teraz w tych czasach może to się wydawać obrzydliwe i dziwne. W tamtych czasach tak było. I to nie są wcale jakieś tam odległe czasy, to jeszcze było nie tak dawno. Dopiero teraz się zmienia, że nie możemy mieć kurki, a po co? Ano po to, żebyśmy jedli to, co nam każą, żebyśmy się odżywiali tak, jak nam każą. I wkrótce będzie tak, że nie będziemy mogli hodować czegokolwiek u nas, w naszym domu, w naszym ogrodzie, że nie będziemy mogli jeść czegokolwiek, co nam się wydaje zdrowe. My będziemy jeść to, co każą, bo nawet nie będziemy mieć dostępu. A zrobią tak, że jeśli ktoś będzie coś robił pożytecznego, no to mu zamkną. Albo tę osobę zamkną. Może wprowadzą takie prawo, że masz kurkę, no to kurczę pójdziesz siedzieć zamiast kurki, to kurka już nie będzie siedziała, tylko ty będziesz siedział. Tak może być. Ale jeśli wszyscy wyeliminujemy te paskudztwa, te bakterie, to nie musimy chodzić z wizytą gdzieś tam u specjalisty, nie musimy się umawiać, możemy normalnie żyć. Witamina C, D, unikać tych produktów przetworzonych, bardzo przetworzonych, czytać etykietki. Ja nie mówię, żeby nie chodzić do supermarketu, bo wiadomo, no czasem trzeba pójść, ja też chodzę, ale trzeba uważać. Tutaj chodzi o to, żeby mieć zdrowy rozsądek i zdrowe podejście. Ja też, <laughs> przecież ja nie jestem święty. Muszę wam się przyznać, że jeszcze nie tak dawno, nie tak dawno uwielbiałem Coca-Colę. Tak, robię reklamę Coca-Colę, ale to była kwestia jednego dnia. Nie piję tego, za przeproszeniem, gówna już nigdy i od tej pory nawet mnie nie, ręka nie świerzbi, żeby dotknąć gdzieś w sklepie. Wręcz przeciwnie, mam odruchy takie wymiotne, jak to widzę. Od wszystkiego można się odzwyczaić. Od wszystkiego. Nie ma czegoś takiego, że ktoś jest uzależniony od czegoś i nie da rady. Da radę. Jeśli będziemy zdrowo się odżywiać. Ja nie mówię tak jak w tych sklepach ekologicznych, gdzie ludziom się wydaje, że się zdrowo odżywiają. Ostatnio podsłyszałem taką rozmowę, że ktoś mówił, jakaś kobieta, no, dziewczyna z facetem, może na jakiejś randce byli i mówił mu tak. Wiesz co, ja tego to nie, tego to nie, tego to nie, tego nie, no ale palę, nie? Więc tak sobie myślę, kurczę, okej, tutaj bio, eko i tak dalej, ale z drugiej strony to jest chyba wszystko uwarunkowane modą.
No bo tamten nałóg też jest modny, więc no idziemy za modą. Nie jem mięska, no bo modne. Nie jem tego i tego, jem bezglutenowe, no bo modne. Ale później tam sobie popiję modnego piwka, popiję sobie, popalę, coś porobię. No i tak wygląda. A później kolejki. Kolejki do specjalisty. W dwa tysiące dwudziestym zdrowy jak ryba, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zdrowy jak ryba, w dwa tysiące dwudziestym drugim przeziębiony byłem raz. A tak to normalnie wychodzę, normalnie się ubieram, normalnie funkcjonuję, normalnie żyję. Są metody, żeby być zdrowym, żeby funkcjonować normalnie. Wszystko zależy od nas. Wszystko jest do zmiany. Ja też kiedyś wszystko jadłem, wszystko piłem, źle się odżywiałem, ale zauważyłem, że od kiedy zmieniłem to, no to czuję się lepiej. A jak ktoś przez trzy tygodnie, przez trzy tygodnie będzie sobie codziennie pił szklankę zsiadłego mleka, to zobaczy, że wszystko mu się przeczyści. Będzie szedł do toalety, kupkę zrobi fajną, wróci, nie będzie żadnych wzdęć. Nie trzeba być medykiem, nie trzeba być jakimś wielkim specjalistą od telewizora, żeby coś sprawdzić, przetestować i się wypowiedzieć. Przecież to jest wszystko naturalne, to nie są jakieś medykamenty od czarodziejów, od jakichś tam wynalazców. To są zwykłe domowe metody naszych babci, naszych dziadków, prababć, pradziadków. Oni kiedyś nie mieli, nie mieli tego, co mamy my. Był taki film, oglądałem, chyba Medicus się nazywał, o takim chłopaku, on chyba z Wielkiej Brytanii, z Anglii, wyjechał do, do Persji, żeby uczyć się medycyny od najlepszego mistrza. I tam jest to doskonale pokazane, że bez tych wszystkich aparatów, które mamy teraz, można było leczyć ludzi. Nawet w tym filmie było pokazane, że ktoś miał problemy ze wzrokiem, właściwie to już prawie nie widział i został wyleczony. I to nie, że jakiś cud, tylko naturalna medycyna, taka nie komputery, nie aparatura, tylko coś naturalnego, bo kiedyś tak leczono. Ludzie byli zdrowi, nie było żadnych tak zwanych dziur ozonowych. Pamiętam kiedyś jakaś tam dziura ozonowa. Powiedziano, żebyśmy nie wychodzili na słońce, bo słońce jest szkodliwe. Słońce powoduje nowotwory. No przecież przebywanie na słońcu daje nam naturalną witaminę D. Naturalna, no generalnie witamina D powoduje, że nie mamy żadnych nowotworów. Musimy mieć bardzo dużo tej witaminy D, a nie ma nic lepszego niż wychodzenie na słońce. Im bardziej jesteśmy odkryci latem gdzieś, jak jest słońce, to tym jesteśmy zdrowsi. No ale powiedziano w telewizjach, powiedzieli, że no słońce nie jest zdrowe. No i ludzie się pochowali. Ludzie się zaczęli nakrywać czymś na słońcu, żeby się nie poparzyć, żeby nie dostać jakiegoś nowotworu i tak dalej. A jednocześnie zamknęli sobie drogę do zdrowia. No bo w telewizorze powiedzieli. To samo w telewizorze, no to i to nie jest zdrowe. Teraz słyszałem, że sklepy zielarskie czy zielarzy mają już wyeliminować całkowicie. Jak myślicie po co? Po to, że, że im się po prostu nie podoba, że oni nie korzystają? Nie.
Bo jest alternatywa, jeśli jest alternatywa dla czegoś, co jest mainstreamowe, no to jest złe. I tyle w temacie. Ciągle chodzi tylko o pieniądze, bo jeśli ktoś coś robi, jeśli ktoś coś wymyśli, dam wam taki przykład. Są kosmetyki. Przede wszystkim kobiety myślą, że jak będą używać tych bardzo drogich kosmetyków, to będą miały skórę, wszystko będzie piękne, aż do późnej, późnej starości. Ale znam też takich ludzi, którzy nie użyli ani razu niczego na swojej buzi, niczego. Uwierzcie mi, niczego. I skórę mają lepszą niż wiele osób, które używa najlepsze, najdroższe kosmetyki. Wiecie, o co chodzi. To samo na przykład szampony. Można sobie myć samym żółtkiem jajka. I włosy są zdrowsze, ale wiecie, tam są przecież te biznesy, więc szampony też muszą, muszą się sprzedawać, bo są lepsze, są szampony bezłupieżowe, e, są szampony jakieś tam na łysienie. Ja wiem, że ktoś powie, że no, no pomógł mi, ale wiecie, no są metody naturalne, wystarczy sobie buzię też czymś przemywać. Sama woda więcej daje niż te wszystkie kosmetyki. Są ludzie, którzy niczego nie nakładają na siebie i mają piękny, zdrowy wygląd. Są ludzie, którzy nie jedzą tego, co im każą jeść i mają w fenomenalnym stanie swój układ trawienny. Są ludzie, którzy żyją po swojemu, robią po swojemu i każdego dnia, każdego dnia cieszą się wyśmienitym zdrowiem. Więc no wybór należy do nas, moi drodzy. Po co ja to wszystko mówię? Po to, że jak ja widzę te pełne fast foody, ja też nieraz byłem w fast foodzie. Byłem, więc mogę się wypowiedzieć. Jak ja to widzę, jak ja teraz widzę ten wrzask i ten płacz, jak to McDonald's, kurczę, podrożał, jak to K F C podrożało, no to jest takie drogie, co my teraz zrobimy? No przecież można sobie samemu zjeść, samemu kupić dobrego kurczaka, usmażyć, zjeść, a nie zapychać się tym. Gdyby ktoś czytał skład tego wszystkiego, co tam jest, to by dostał zawału chyba. Chyba by zwariował, by wykitował gdzieś, wylądował nie wiadomo gdzie. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko. To tak na luzie, żeby, żeby o czymś pogadać pozytywnym, bo są metody, żeby, żeby być zdrowym, żeby być szczęśliwym. Podstawa to wyłączyć telewizor i spotykać się z ludźmi, nie siedzieć gdzieś w domach. Często też jest tak, że ktoś na przykład słucha mnie, bo lubi, więc jakoś ten dzień sobie wypełni, jest mi bardzo miło. Trzeba wychodzić na zewnątrz, na dwór, na pole, jak zwał, tak zwał, w każdej okolicy inaczej mówią. Chociaż po to, żeby się przejść, chociaż po to, żeby się przewietrzyć i chociaż po to, żeby zobaczyć ludzi. No bo ich celem jest też to, żebyśmy w domach siedzieli, żeby najmłodsi uczyli się w domu, żebyśmy pracowali w domu, żebyśmy zakupy robili w domu. No to chodzi, żeby siedzieć, więc trzeba zrobić im na złość i trzeba jak najwięcej wychodzić. Po prostu wychodzić, spotykać się, rozmawiać, siedzieć w parku i będziemy zdrowi. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.